Cześć. Ok, wykorzystam to, że już zjadłem i już się pakuję, żeby pokazać Wam sakwę, którą kupiłem niedawno i właściwie ten wyjazd dzisiaj to jest test tych sakw. Sakwy miękkie firmy Rhino Walk. Wydaje mi się, że to chińszczyzna, ale taka bardzo dobrej jakości, zresztą nie jest wysyłana z Chin, tylko z Europy jest wysyłana. Więc wydaje mi się, że to porządny temat jest. A jak porządny, zaraz Wam pokażę. Zobaczcie. Ok. Słuchajcie, kupiłem dwie sakwy. Sakwa jedna to jest 24 litry, czyli razem 48 litrów. To jest największa sakwa dostępna z tej serii. To jest druga. Zamocowałem je, słuchajcie, no mocowane są klasycznie, czyli pasek, dwa pasy są w poprzek, tylko jeden u mnie jest tutaj u góry, jeden jest u góry u mnie, a drugi jest tutaj pod siedzeniem, nie widać go. Dodatkowo jeszcze tutaj zamontowane są pasy w poprzek na drugą stronę i z tamtej strony na tą stronę zaciągane tutaj takimi ząbkami, czyli jakby tutaj nie lata i jest dociągnięte do przodu. Z tyłu również jest zaczep. Tu jest jeden zaczep tutaj do stelaża, a tutaj idzie przez tył do tego stelaża, też dociąga to, żeby to nie uciekało i żeby było z przodu. I tutaj ten element też jest dociągnięty taką zapinką, tutaj paskiem zaciskową z przodu. Dodatkowo tutaj ten jest jeszcze tu dookoła rury wydechowej za tą część stelaża, także też jest mocno przyczepiony. Każda sakwa ma jeszcze tutaj, jak widać, dodatkowe jeszcze klamry. One służą do podwieszenia czegoś jeszcze ekstra tutaj. Natomiast w moim przypadku ja wykorzystałem te klamry do tego, żeby je zamocować torbę do tego stelaża, tutaj przymocować, żeby nie skakała. Tutaj tu widać te klamry, luzem wiszą, znaczy są podpięte, ale nie trzymają niczego, no bo tutaj też nie ma za bardzo o co zaczepić. Także tak wygląda system mocujący.
Sakwy są dość spore. Można sobie zobaczyć, tutaj w tej sakwie mieści się, znaczy w obydwu sakwach mieści się praktycznie cały sprzęt kempingowy plus cała kuchnia. Plus jeszcze jakieś buty, trochę jedzenie, jakieś takie rzeczy. I tak tu widać, co mam, to tu się zmieścił tak podkład pod namiot. Tu jest pod spodem jeszcze się zmieścił składany, tutaj w tym worku jest taki piec kempingowy, piecyk kempingowy. No tutaj jest śpiwór, wkładka do śpiwora, siekierka kempingowa, światełko, a to tutaj to jest tarp z Decathlonu. Także tu się sporo mieści, do tego jeszcze tutaj dochodzą butle. Dojdą tutaj butle. Jeszcze tutaj się buty zmieszczą. I na wierzch jeszcze jedzenie. Jest normalny system do rolowania. Zapinam. Są bardzo fajne. Z drugiej strony jest tak samo. Bardzo fajny system tu jest z takim rzepem zawijania tych pasków, końcówek pasków, bo one są dość długie. Nie majta się to nigdzie. No i tutaj mamy zapinki w tą stronę. Ja jeszcze dodatkowo, żeby torba trzymała się wyżej, nie opadała, przekładam te paski tutaj. O. I mamy jedną torbę zapiętą. Nie rusza się bardzo dobrze. One są zrobione z bardzo takiego grubej gumy, te torby. Bardzo dobrej jakości. Wszystkie szwy są podwójnie, potrójnie zszywane i dodatkowo jeszcze zgrzewane. Wszystko oczywiście jest odporne. Co ważne jest, tutaj może będzie widać od tej strony właśnie, od tej strony wewnętrznej obydwie sakwy mają taką, o, tutaj widać, taką strukturę porowatą. Ona jest odporna na wysokie temperatury i na uszkodzenia bardzo mocno. Także ona może się ocierać właśnie o stelaż, a może także opierać się nawet praktycznie o rurę, o tłumik. No, nie stopi się podobno.
Tu mam drugą sakwę. W drugiej sakwie zmieścił się namiot, zmieścił się materac, krzesełko, poduszka. Także całkiem sporo. No i tutaj jeszcze wejdzie kuchnia. Część kuchni, czyli tu wejdą talerze, patelnia i talerze i na wierzch wejdzie patelnia. O, i tutaj wchodzi reszta kuchni i zawijamy. Pyk. No i tutaj są jeszcze te paski dodatkowe. Ten jeden tu wykorzystuję też, żeby przełożyć. O, żeby trzymał. I w ten sposób torba jest zabezpieczona. No te torby dzisiaj dość dostały w kość, bo praktycznie cała moja droga, no to te kilkadziesiąt, prawie 100 kilometrów takimi, no tutaj, takimi drogami, przez różne błota, kałuże. Także nic się nie urwało jeszcze. Mam nadzieję, że się nie urwie. Nic nie obluzowało się, wszystkie zapięcia trzymają. No naprawdę, mówiąc szczerze, jestem z tych toreb Rhino Walk bardzo zadowolony. Spisują się na razie dość fajnie, a dość były katowane. Cena kompletu 150, około 150, niecałe 150 dolarów kosztował, 148 dolarów kosztował komplet, darmowa wysyłka, czekałem no, 10 dni i przyszły. Także dość szybko. Jeszcze, no co mogę powiedzieć, z Rhino Walka jeszcze mam tutaj boczne. Najpierw je kupiłem, żeby sprawdzić, co to jest warte. I super się sprawują. One już jeździły, były na Bałkanach. Tu mam narzędziówkę i różne temat motocyklowe części. A tutaj jest apteczka i tu są przeciwdeszczówki. I tam czołówka, takie rzeczy. Także super pojemne, mnóstwo zaczepów, wszystko jest naprawdę bardzo przemyślane. Muszę powiedzieć, że ten Rhino Walk, rzeczywiście każda klamerka, słuchajcie, zobaczcie, te klamerki nie są takie tylko do zaciągania, ale jeszcze zaciąga się i dodatkowo jeszcze jest przy każdej klamerce tej, która musi trzymać, jest jeszcze dodatkowa blokada. Wszędzie są dodatkowe kółeczka, zaczepy.
Szlufki. Można tu jeszcze dodatkowo mnóstwo rzeczy domontować do tego. Naprawdę z tych bocznych byłem mega zadowolony, dlatego zdecydowałem się kupić tamte. Co najważniejsze, zobaczcie sobie, ja tu nie mam stelaża w ogóle, bo to jest stelaż do, znaczy mam stelaż, ale to jest stelaż do systemu Vario BMW. I właśnie coś kombinowałem, żeby wykorzystać ten stelaż do Vario, żeby powiesić torby i to właściwie te torby no, do tego stelaża nawet całkiem spoko pasują. Udało się to zamontować. No i jak widać, fajnie to działa. Jeszcze jeden taki patent, który sobie zrobiłem i fajnie się sprawdza na podróże, to jest to. To jest butelka z Decathlonu, 1,5 litrowa, aluminiowa. W Rumunii w Decathlonie, bo u nas tego nie było, ale w Rumunii w Decathlonie dokupiłem tego wkładkę z rurką i z ustnikiem. I super rzecz, można sobie tutaj 1,5 litra wody nalać. To jest aluminiowa butelka, więc ona, jak widać, jest odporna, już jest powgniatana z miejscami, więc, ale się nie pęka. No i tu w czasie drogi mam dostęp do wody, mogę sobie pić, nie ma żadnego problemu, nie muszę tego nosić na plecach, w plecaku. No jak są upały, to jednak ten plecak powoduje zmniejszenie przepływu powietrza. W kurtce, no i się człowiek zaczyna zapacać. Jeszcze tam woda jest, która obciąża i potem plecy bolały. Więc ten patent wydaje mi się całkiem fajny. A jest to na stelażu przymocowane. Słuchajcie, to jest stelaż rowerowy na bidony kupiony, ale też aluminiowy. Jest przymocowany za pomocą trytytek do gmoli. No i super, to się trzyma, fajnie się komponuje, nie dotykam tego kolanami, także super. Bardzo mi się ten patent sprawdza. Także to z takich patentów można sobie wykorzystać. Fajny temat. A, te torby małe kosztowały 40, 20, zapłaciłem chyba z 60 dolarów za parę. No, 50 albo 60 dolarów za komplet zapłaciłem. Tylko są sprzedawane pojedynczo, trzeba się uważać, bo ja się pomyliłem, myślałem, że to jest w parach i zamówiłem, przyszła jedna, no i musiałem domawiać drugą, także tak to wygląda. No i to tyle z takich najświeższych patentów podróżnych. Jak na razie torby Rhino Walk się sprawdzają, ale to dopiero początek. Zobaczymy, jak się będą sprawdzały później. Tyle.
Nowa maszyna już zapakowana. Zmieniła kolor, już jest czarna, była niebieska. Już krótką szybę ma, będzie chłodniej. To akurat na upały.